Krzyż.
No co ja mówiłem? To nie ja.
Aha! No nie, a, dobra, starałem się bezpośrednio mówić, ale to jest tak zasrane, pokazuje mi, że mówię do kogo innego.
Dawaj, dawaj,
Nie, musisz kurwa nazwę numer jego składu, bo wiem, że pokazuje całkowicie inaczej.
Pociski nade mną wyleciały.
Dobra, dobra, sorry.
Plecy, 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 plecy.
Ja nic nie zrobię, bo ja zdechłem. Zabiłem. Nie, ty. Jest najbliżej mnie. Wojtek, ja
Ja padłem.
To Kuba jest najbliżej.
Może do wody się zanurzymy, czekaj.
Ja padłem
Padnij, żołnierzu! Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. Masz ammo? Masz ammo?
Nie, nie mam.
A
Ja mam rurę. Nie, my się zrespiliśmy.
A, no tak.
My tu nic nie działamy, wiesz?
Ostrzel.
O!
Ładną. Ale jest BTR.
BTR.
Ja mam TTR i Mosina.
Na prawo, oj,
Jest, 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 Dawid przed nami jest!
Gdzie?
Na 143.
Dostałem, dostałem!
Ja nie żyję.
Kurwa.
Jest opcja płatności Black.
Chłopaki, jadę rowerem. Chłopaki, jadę rowerem. To nie jest żart.
Jak?
Jadę rowerem.
To załóż na siebie jeszcze pas Shahida.
Co to właśnie było?
Tylko przyceluj, kurwa. Jesteś głupi. Dobra, dobra, on nie ma nas. Strzelaj w niego. Strzelaj w niego. Jadę mu na plecy. Dawaj, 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 dawaj. Oni o nas nie wiedzą, oni o nas nie wiedzą, bo mu w plecy. Jesteś się, żeby. O, jest. Dobra, git.
Sobotę. Ale
Oni się palą, oni już wybuchną raczej. Chcesz Dawid Sina? Dobra. Wracać do bazy, czy nie?
Chyba śmigłowiec.
Okay, copy, let's build a radio upstairs.
No nie! Mówiłem!
Za wysoko.
Dostał, dostał, nie, drzewo stankowało.
Nie, nie,
Classic hit.
Tak się dobrze wymierzyłem.
Widziałem.
O kuźwa! Nie wiem, jakiś mi się spierdolił.
RPG w nas walnął.
Rzucajcie smoki! Nie się! Artyleria! Dobra!
Coś albo ja ty kurwa. Są tak
Ale hot drop. 3 lata praktykował. Wysiadać, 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 wysiadać!